A jedziemy do szkoły, jestem spóźniony, mam nadzieję, że nie będzie uczniów. Że nie będzie, że jestem spóźniony. I policja se jedzie. Kurde, jest jakiś uczeń. Co tak późno na lekcję? Spóźnienie jedynka, uczniu Zoja. Jeszcze nieprzygotowanie ci wstawię. Do klasy marsz.
No ale pan dopiero co przyjechał.
Nie pyskuj mi jeszcze, uwaga. Za pyskowanie dla nauczyciela. Do klasy marsz, marsz.
No, w każdym razie mogę zadzwonić na policję.
No to ja idę do klasy w końcu z tymi bachorami.
Dobra, jak ja nie lubię matmy.
Co ty mówisz? Matma to najlepszy przedmiot i <gasps> używasz telefonu na lekcji. Do pierwszej ławki oddawaj telefon. Konfiskuję ci go. Za dwa lata może, dos- może odbierzesz. Może za dwa lata. No, dziękuję. I teraz tak, do odpowiedzi proszę. Hmm. Zoja na przykład, do odpowiedzi.
Ja jestem to sama, to jest nie fair.
Nie pyskuj mi, idź do odpowiedzi, inaczej ci jedynkę wstawię. No, pokaż odpowiedź. Mam nadzieję, że dobrze, że się uczyłaś, bo dzisiaj bardzo... Co ty, dziecko, napisałeś? Dwa tysiące lat, za chwilę dam ci dwa tysiące jedynek w dzienniczku. O, dobrze napisałeś. Dobra, siadaj i uczymy się matematyki. Rozdział siódmy, strona dwa tysiące sto czterdzieści. Kurde. No przerwa, idź żreć na ten lunch swój. Dobra, idziemy na stołówkę. E, dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Poproszę pizzę.
E, dobrze, pizzunia. Proszę. No to... O, siema stara.
Stary, jak mi się nie chce żyć. Ten nauczyciel mi wziął ten telefon.
Ale nie fart. Hej, chcesz go odzyskać? Dobra, to chodź do Dyra. Dobra, idziemy do Dyra.
No chodź. O, mój telefon.
Dobra. Dobra. Masz?
Mam.
Ej, a, a wysadzimy szkołę?
Tak.
Ej, co wy tu? Dobra. Wybuchamy szkołę, yeah, yeah. Idę jeszcze raz chcę szkołę wysadzić. Ale będzie fajnie. Może najpierw zacznę tu.